Siemano widzowie, dzisiaj postanowiłem nagrać odcinek porównujący oba serwery E U N i E U West, żeby wam pokazać, jaka jest różnica między tymi serwerami. Moim zdaniem jest diametralna i dużo ludzi twierdzi, że zaczyna się ona dopiero w Masterze lub tam w Wysokim Diamencie. No i ja zauważyłem, że w tym sezonie, nie wiem, może we wcześniejszych tak było, ale od kiedy tam zmienili zasady spadania z dywizji i ograniczyła się trochę liczba masterów w tym sezonie, z tego co widziałem, to zobaczcie, że różnica jest diametralna. Zagrałem sobie ostatnimi dni trochę więcej gierek na E U N E, bo mój internet po prostu nie dawał rady, co chwila jakieś wywalanie, nie wiem dlaczego, no nie z mojej winy to jest, dużo ludzi miało ten problem, jeszcze do tego te problemy z Vanguardem, które były z, ligo, z ligą i po prostu obraziłem się na Westa, bo yy, tam chyba sześć albo siedem przegranych z rzędu to miałem po prostu kogoś awka, do tego jeszcze mnie wywalało i się zdenerwowałem i stwierdziłem, że sobie pochilluję na E U N E, pogram trochę tak dla zabawy, ale jednak trochę z elementem mocnego tryhardu. I udało się w czterdzieści gier wbić Mastera, chociaż te czterdzieści gier to nawet nie jest, bo zacząłem grać tak naprawdę, jak sobie zobaczycie, trzy dni temu. Więc od trzech dni przegrałem trzy gry, tam dosyć spory win streak, ale najważniejsze jest to, że na Kainie udało się wbić siedemdziesiąt cztery procent win ratio. To jest moim zdaniem bardzo dobrym wynikiem. I teraz zobaczcie, jak wygląda moje konto z Westa aktualnie. Mam już sto czterdzieści gier. Win ratio na Kainie jest pozytywne, ale nic specjalnego. Ogólne jest mniejsze, czterdzieści osiem win ratio i kręcę się w okolicach właśnie D trzy, D dwa. I te gry też nie wyglądają ostatnio źle. Tutaj, tak jak mówiłem, w każdej z tych gier był A F K lub mnie wywalało, ale same gry nie wyglądają ostatecznie jakoś tak bardzo źle. Ostatnio się trochę odbijam. Myślę, że w okolicy tego D dwa na spokojnie się kręcę. Yy, więc zobaczcie, jaka to jest diametralna różnica, że tutaj można powiedzieć, że w tym momencie się zestakowałem w D dwa, D trzy, a na U N robię sobie sześćdziesiąt win ratio ogólne i siedemdziesiąt cztery na Kainie. To jest no mega dobry win ratio, myślę. I bez problemu udało mi się wbić tego mastera. I wypisałem sobie największe różnice między tymi serwerami. Może nie przekonają was, ale no widzicie tutaj, że jest na to pokrycie. Więc taką pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, no to, yy, no te win ratio i sposób tego, jak łatwo mi się wbijało na E U N tego mastera, a jak ciężko gra się te gry na Westie. Ale teraz takich więcej już szczegółów, nie typowo win ratio, tylko jakieś rzeczy z gry. No to zauważyłem, że dużo więcej na E U N jest bitki takiej bez powodów, totalnie losowe jakieś walki, nie wiadomo o co chodzi w nich. Ale za to dużo gorzej zabezpieczanie jest obiektywów, że ktoś nie przyjdzie, ktoś sobie pójdzie na side'a, ktoś się wywali przed obiektywem, zrecallują mnie w tempo, no bardzo słabo ogarniają obiektywy na E U N, tak mi się wydawało, jak grałem te gry, a na Westie jednak, nie wiem, support roamy widuję na grabsy, na smoki, czasem top laner zejdzie po wypuszczowaniu wave'ów, no mi się wydaje, że więcej tego było.
na Westie, ale mniej za to było walk yy, o nic. Myślałem, że na Westie właśnie każdy mówił, że to jest taki serwer agresywny, że wszyscy się o wszystko biją, a na E U N zauważyłem więcej właśnie walk, takich bezsensownych, totalnie o nic. Ostatnio nawet się trafiła gra, gdzie w ósmej minucie miałem yy, dziewiętnaście do szesnastu chyba, czy coś takiego, więc to jest mega dużo killi, no prawie czterdzieści killi w osiem minut. Tam było może trzydzieści killi, coś takiego, ale to jest nadal bardzo dużo i dużo więcej było właśnie takich walk niepotrzebnych totalnie z dupy. Yy, kolejna rzecz, która na Westie yy, się wyróżnia, to to, że na E U N nie wykorzystują słabości danych herosów. Że na przykład yy, gram sobie na Rengara, nie wiem, Lilią, Kainem, czymkolwiek, bo ostatnio zacząłem sobie pogrywać Lilią. No i gram sobie na takiego Rengara i on praktycznie w ogóle mi nie wchodzi do lasu. Yy, tylko sobie czyści las, żadnej presji nie nakłada prawie. Yy, nie wardują na przykład ludzie ze względu na dżunglera, tylko po prostu stawiają sobie zwykłe, proste wardy. A jak na przykład yy, grałem Kainem właśnie na Westie, to bardzo często miałem jakieś wardy od ścian, które chc- chciałbym zgankować, ludzie mnie paniszowali, wchodzili mi do lasu z bota, na przykład z Prio czy coś, a tutaj na E U N zauważyłem, że goście mają Prio, ja tak już respektuję, że tego kampa nie za bardzo chcę robić, a się okazuje, że przeciwnik nic nie robi, tylko sobie stoi pod towerem, w ogóle nie wykorzystują tego, że z dżunglerem mogliby się złapać za rączkę i mnie totalnie zgnoić. Yy, dużo mniej jest też na yy, E U N jakby połączenia supporta z dżunglerem. Jeśli to nie jest duo, to support z junglerem praktycznie nic nie robią na E U N, tylko po prostu jest gra i grają. A na Westie na przykład zauważałem, że bardzo często support chodził z dżunglerem później, wykorzystywał timery na invady i tak dalej. Oczywiście są wyjątki, że support tutaj też y, łapie się za rączkę i próbuje wchodzić do dżungli, ale zauważam tego mniej. Y, kolejna rzecz, którą tak zauważyłem, wiadomo, nie zagrałem w tym sezonie jakoś bardzo dużo gier, ale prawie w ogóle się to nie wydarzało, że bardzo mało dive'ów było, szczególnie na topie. Na bocie jakieś tam się zdarzały, bo wiadomo, często tam ktoś gridował, zostając dwieście H P bez recalla i tak dalej, ale bardzo mało dive'ów widziałem takich typowo zrobionych ze slow pushowanego wave'a czy coś takiego. I mi się udawało bardzo często dive'ować, bo przeciwnicy jakoś tak nie respektowali, totalnie wchodzili w trade'y na slow pushu negatywne i zostawali na przykład pół H P pod wieżą, no na stakowanym wave'ie. Ja akurat byłem w tym side'zie, no to na przykład szedłem na dive'a i nikt go nie coverował, jungler nie przychodził, tylko sobie farmił creepy albo nic nie robił. I to też taka jest różnica, że na Westie jednak często jak widzę nastakowanego wave'a, to jungler leci i próbuje dive'ować i jeśli mogę, no to próbuję to bronić, a jeśli nie mogę, no to przykro mi, <laughs> że tak powiem. A na, na E U N tych dive'ów było dużo mniej. Kolejna rzecz, y, którą zauważyłem, to bardzo dużo split pushu jest na E U N, którego totalnie nie trzeba. Że nie wiem, załóżmy Wstaje niedługo smok, który jest waszym nawet soul pointem, albo już całkowicie dostajecie soula i na przykład wasz top laner trzydzieści sekund przed Drake'iem bez teleporta sobie idzie pchać topa, gdzie wave jest wypuszowany i totalnie właśnie tego nie rozumiałem i miałem na przykład parę razy w drużynie takiego kogoś, że ani razu się nie zgrupował z drużyną w ogóle, kiedy było trzeba, to ani razu się nie zgrupował, a nie mógł już progresować gry na sajdzie, bo były rozebrane wszystkie towery i bardzo łatwo ktoś go wypuszowywał spod inhibitorowej wieży, więc takie brakuje mi na tym serwerze właśnie taka różnica, że jak już toplaner nie może puszować wieży, to on nie wie trochę co robić i midlanerzy też jak idą na side'a, to też nie wiedzą za bardzo co robić i bardzo rzadko widziałem, żeby jakiś sidelaner wypuszowywał i grał do mapy, że po puszowaniu schodzi do drużyny i wykorzystuje to, że ma wypuszowanego side'a, to prawie wcale tego nie widziałem. I bardzo mało właśnie było grupowania takiego typowego, kiedy było trzeba. To była taka różnica, że no na Westie dużo częściej na przykład właśnie ktoś wypuszowywuje wave'a, albo zastawiają jakąś zasadzkę, że ktoś puszuje, a drugi zawodnik go coveruje, na przykład jungler najczęściej, albo support właśnie. Ja też się często staram coverować yy, puszujących, bo ktoś się bejtuje, że o, sam jest na sajdzie, a wy sobie czekacie tylko aż ktoś właśnie tak pomyśli. To taka jest kolejna różnica i najdziwniejszą różnicę, chociaż może za mało gier zagrałem, żeby to stwierdzić, ale na E U N E było dużo mniej toksyczności. To jest taka największa zmiana na plus, którą zauważyłem, yy, bo jak grałem na Westie, to nawet jak kierowałem gierki, yy, lub no czasem nie szło też wiadomo, ale jak zdarzało się mi kierować jakieś gry, to cały czas co grę mnie ktoś pingował. Ja ostatnio sobie wyłączyłem czat, tak mi się zaczęło lepiej grać, zacząłem odbijać powoli, ale zmutowałem sobie czat właśnie i strasznie dużo pingów leci w moją stronę, no wtedy sobie je od razu mutuję i jest git, więc bardzo dużo toksyczności jest, yy, bardzo dużo trolli, ktoś się obraża na drugiego. Mi się wydaje, że jest to kwestia ego, że ludzie na Westie mają już taki mental, że oni są już najlepsi, bo mają jakiś tam diament na Westie lub mieli mastera i im po prostu odpierdala, że tak powiem, bo ilość trolli lub rage quitów jest naprawdę no, tak częsta na Westie, że jest aż czasem nieprzyjemne. A na E U N E zauważyłem, że dużo mniej toksyczności i zdarzały się gierki, że byłem pingowany przez większość gry na przykład, ale mało było takich gier. A i tak na przykład na koniec ostatecznie dostałem honora, więc tam ktoś pingował w wyniku frustracji, ale ostatecznie potem kapnął się, że no może jednak to było głupie. Nie dostałem na przykład żadnego zaproszenia po grze z jakimiś deathwishami.
Yy, czy coś takiego, a na, na Westie zdarza się to często, że ktoś mnie dodaje do gry, wyzywa mi rodzinę. No wi- wiecie jak to jest z grami. To jest taka właśnie największa zmiana na plus, którą zauważyłem w różnicy między Westem a E U N E, że ta toksyczność na razie do tego momentu była dużo mniejsza na E U N E, a ze swojego doświadczenia wiem, że jak już przekroczycie tam próg stu do dwustu L P w Masterze, to jeszcze mniejsza jest ta toksyczność. Bo wiadomo, że trafiają się już takie egotopy i tak dalej, ale mi się wydaje, że najgorsze, najgorsze granie jest właśnie przebrnąć przez Diamenta i Low Mastera, bo tam ludzie jak już wyżej mają też ego, to tutaj jest po prostu masakra. Dlatego ja sobie zmutowałem czat i zajmuję się ostatnio tylko sobą i staram się progresować grę. No i w sumie to tyle z takiego podsumowania. No, mi się wydaje, że różnica jest diametralna i że Master na E U N E nawet nie równa się w tym momencie T cztery Westa. Mi się wydaje tak, bo dużo łatwiej mi się te gry grało. No sami nawet widzicie po statystykach i win ratio na Kane'ie, że dziewięć trzy siedem, a na Westie na przykład robię już niecałe osiem cztery, więc nawet średnia killi jest mniejsza i tak dalej, a ręce są jednak te same. Yy, I tutaj mi się wydaje, że trudniej się gra yy, na tej dywizji niż grało mi się te gry tutaj. Bardzo dużo tutaj miałem swobody gr- w graniu Kane'em, nie paniszowali tego tak bardzo ludzie. I wydaje mi się, że to, to tyle chyba w tym odcinku. Więc yy, nie wiem, możecie wyrazić swoje zdanie, jak macie podobne przygody, że gracie na dwóch serwerach i jaką rangę sobie udało wam się wbić. A ja postaram się jeszcze jutro wrzucić yy, analizę Dark Aury, bo no, moim zdaniem jest to najlepszy Blue Kayn na świecie. Aktualnie nie ma chyba lepszego, no on gra tylko tym, więc się trochę w tym wyspecjalizował. Ostatnio gram ciągle z jego buildem i idzie nawet całkiem nieźle. Są wady i zalety tego buildu oczywiście, o których może kiedyś wam opowiem, a na razie no to wstępnie jutro pojawi się odcinek z analizą gry Dark Aury. Może coś podpatrzymy nowego, ciekawego. Tak jak już mówiłem, no ja w analizach jestem lepszy niż w graniu. Każdy lepiej ocenia niż faktycznie coś robi. Więc jak jesteście chętni, no to po prostu zapraszam jutro. I jeszcze jedna ważna informacja, bo teraz ostatnio w ogóle nie było streama, właśnie przez te problemy z internetem. Jak się ogarnie internet, to myślę, że w przyszłym tygodniu postaram się odpalić. I jeszcze może w przyszłym tygodniu zrobiłbym analizę Karasmaja i taką trochę ocenę kanału, bo jest wiele rzeczy, które mi się totalnie nie podoba i moim zdaniem zaliczył totalny zjazd ten kanał jego. Ja przestałem go śledzić już tak regularnie, kiedyś w sumie to był on moim wzorem i od niego załapałem zajawkę do grania Kane'em. No ale to już w następnych odcinkach, więc no mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania, podzielić się swoją opinią i może zaobserwować Twitcha, będą się pojawiać streamy. To wszystko, trzymajcie się, do następnego i pozdro!